Siemandero, z tej strony ja, xEndreQ. Dzisiaj wam pokażę, jak ustawić maksymalną jasność w Minecrafcie, abyście wszystko widzieli w kopalni i tak dalej, e, bez e, pochodni i tak dalej. Ale oprócz tego e, wbijajcie na mojego Discorda, gdyż będę robił tutaj konkurs na dwadzieścia złotych P S C oraz możecie tutaj dać zaproszenie do swojego serwera Discord, a jak będę nagrywał odcinek z serii oceniania serwerów Discord, to po prostu wbijaj i ocenię. E, także wbijajcie i możecie podawać pomysły na kolejne materiały w komentarzach albo na Discordzie. E, no generalnie będzie to krótki poradnik, dlatego też nie chcę robić długiego wstępu i przejdźmy już do poradnika. A także już tutaj przejdźmy do sedna. E, pokażę wam najpierw, jak to wygląda właśnie e, normalnie, bez tutaj niczego zmieniania. Jak widzicie, jest totalnie ciemno, ledwie widać. No coś niby widać, ale no lipa, lipa, można coś przeoczyć łatwo, ale no można właśnie łatwo temu zaradzić. E, I teraz tak, po pierwsze, klikamy tutaj w lupę, e, wpisujemy tutaj procent app data procent. Ok, jak już przejdziemy do tego folderu, przechodzimy do folderu e, kropka Minecraft. No tak, w sumie wchodzimy do pliku o nazwie options. Przed tym e, włączamy Minecrafta. Dobra, jeżeli go wyłączyliśmy, teraz możemy wejść w ten plik. Ok, i szukamy teraz tutaj gamma e, i znaleźliśmy. Dlatego tutaj zmieniamy na stóweczkę. Ok, zapisujemy. Ok, zamykamy, to też możemy zamknąć i przechodzimy do naszego Minecrafta. Tak to y, tutaj wygląda z tą gammą sto. Wszystko elegancko widać. Y, nie potrzebujecie już pochodni żadnych, ani materiałów, znaczy materiałów, ani żadnych przedmiotów oświetlających, bloków i tak dalej. Bo jak widzicie, wszystko elegancko widać i macie problem z pochodniami rozwiązany. Także myślę, że naprawdę fajny poradnik, znaczy fajny poradnik, fajny sposób i fajna rzecz to jest. Podobał wam się właśnie oto ten poradnik, to yy, zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie kanał, skomentujcie. E, generalnie przedstawiałem to wszystko na moim serwerze Minecraft, czyli masnysurvival kropka p l, jest to survival na jeden szesnaście cztery. E, no i co? No i to tyle, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy, widzimy się już w następnym poradniku. Siema!